Właśnie przejechaliśmy tutaj naszą różową myjnię. Rozpoczynamy trochę z opóźnieniem relację. Ze względu na to, że po prostu się zagadali.
No, zagadaliśmy się o wujku, bo Kądziu się pytał, jak tam z wujkiem. Z wujkiem jest dobrze, będzie żył.
No, bo miał operację i no operacja po prostu powiodła się, no.
Tak.
A my jedziemy na pchli targ.
Także wszyscy.
A jeszcze tutaj, Kubo, zapomniałeś, że ja bym się chciał z widzami przywitam, przy, przywitać, przepraszam.
Witaj go.
Witam, drodzy państwo, i zapraszamy na targ do Tarnobrzega jak zwykle. No niestety już chyba nie na ten, aczkolwiek zawsze jest targ w kwietniu czy w marcu?
W marcu już będzie, no.
W marcu, dokładnie. Zapraszamy w marcu na targ. Do widzenia.
<laughs> No ale jeszcze nie żegnamy się do końca, bo to dopiero początek filmu. Yy, ostatni targ w tym roku. I chciałbym ja nieskromnie się pochwalić, że byłem na wszystkich edycjach tegorocznych. Jako jedyny na dziewięciu edycjach byłem. Kądziu był na ośmiu, Sylwian był na siedmiu.
Ja byłem na ośmiu?
Tak.
A widzisz.
Ra- raz tylko miałeś krzciny, to nie byłeś.
A rzeczywiście racja.
A ja byłem na wszystkich i no jestem z tego dumny.
No, no to trzeba jakiś medal skonstruować i wręczyć ci.
<laughs> Może coś... Może coś na, na targu pozyskamy, to...
Wytniemy z durszlaka.
O! No to taki... Koronę! Koronę!
No.
Król targu. Sylwanie, jedziemy, widzimy się.
No to widzimy się na postoju.
W ogóle cię nie widać.
Kole, w kolejce.
W kolejce, tak jest. <laughs> Dojechaliśmy, no jest dość dużo ludzi, nies- niespodziewanie.
No jesteśmy.
No na przystanku jesteśmy, czyli tak dobry wynik.
No to tak w miarę, ale
Jest w normach.
Jest w normach.
norma, no.
Dobra, będę, będziemy wychodzili i będziemy rezerwowali
No.
No piąta trzydzieści osiem.
miejsce. Piąta trzydzieści osiem.
No to niedługo do otwarcia.
Jakiego sufleta masz tu na, na tapecie? <laughs>
To jest hamburger.
Dobrze, idziemy. Ciemno wszędzie, jeszcze nie ma jak się za bardzo rozkładać, bo wilgoć jest duża. Ale ten durszlaczek już sprzedałem. Pomalutku. Zobaczcie, mokre wszystko, wilgotne.
Bierzesz chcesz?
Proszę Państwa, towar prosto z auta, podświetlany tutaj, wypakowujemy.
Bo
Przy świetle tutaj się rozkładamy. Znajomi tutaj się wycierają jeszcze blaty.
Nadal nic nie widać, ale sprzedałem dwa komputery za trzy dyszki. A później wam pokażę, co dostałem jeszcze. No bo na razie to rozkładamy się, nie ma, nie ma co po ciemku nagrywać.
To deska.
Patrzcie, Kondzio dostał radio normalnie.
No. Dostałem, no nie no, jestem naprawdę w pełnym zachwycie.
Mówiłem, że będziesz w szoku.
Przepiękne radyjko i najlepszy pan mówi, że to radyjko jest działające.
Działające, tylko tam musisz sobie coś tam pogrzebać, nie?
Tak, poogarniać w środku.
No coś pięknego.
Prześliczność.
Jak się nazywa?
Grundig.
Yeah!
Piękne.
Ale hit.
Aż muszę fotkę cyknąć.
<laughs> Pierwsze sprzedane rzeczy jest y, reniferek, y, skarpeta świąteczna. Bardzo fajna rzecz. Choinkę Sylwan sprzedał, durszlaczek, stojak, te piękne serwetki i coś pięknego, ten tasak. Ten tasak, może go otworzy, otworzysz, Sylwan, jeszcze pokażemy,
A, tak, tak pięknie.
Jak przyjdą, to będziemy bronić się.
bo jest, jest wspaniały. Jest no, masywny, ładny, piękny. Można się przeglądać w nim nawet.
Dokładnie.
Super, dzięki bardzo. Dobra, która jest godzina? Przeło- przejaśnia się, siódma. Godzinę czasu. <laughs> Świąteczny akcent tutaj. O, bombeczki, lampeczki, choineczki. O, to trzeba teraz rozładować. No i dużo zabawek będzie. O, proszę bardzo. Mam nadzieję, że pluszaki którejś z nich dostaną drugie życie. Spójrzcie, dostałem takiego Shreka i tak patrzę. Ej, Kondziu w tych słuchawkach oczywiście, bo jak zdejmiesz słuchawki, to nie.
Że jestem podobny. No. Nie, jak zdejmę słuchawki, jestem bardzo przystojny z reguły, nie?
Tak, piękna kurteczka, docencie, jaką piękną ma kurteczkę i jaki ceglany sweterek.
No. <laughs> No, oczywiście skórzana. Tak, piękne, elegancko. Taki ubiór można by rzec dzisiaj ojcowski.
<laughs>
A spójrzcie, moi kochani, tutaj, jakie piękne rzeczy. Ja już mogę jechać do domu. Oświadczam tutaj, tak. Dwa kołowrotki od Kubusia oczywiście.
A, tu
Wędeczka, to kupiona od Kubusia. Tutaj yy, radyjko Grundig cztery tysiące dziewięćdziesiąt pięć. I tutaj części, zdaje mi się, to będzie chyba do radiostacji.
No widzisz, ja się nie znam, nie wiem, ale no...
No, słuchaweczka na taką wtyczkę.
I koszt wszystkich tych rzeczy to?
Zero złotych. Równe.
<laughs> No pięknie, no. Teraz ciekawe, kto Kondziowi to do domu zawiezie. Chyba Shreku.
Nie.
<laughs> Państwa,
Będzie to od znajomych naszych. Dla ciebie jak szczupaka zła.
Dziękuję bardzo.
No to cześć, patrz.
No, szczupak.
Patrz, jaki tu ci wejdzie.
Wow.
to suma chyba tutaj złapiesz.
No to...
Takiego stukilowego.
No, olimpijczyk.
No, myślę, że takie półtora metra wejdzie. A na, na, najwyżej łeb będzie wystawał.
<laughs> Najwyżej mój łeb będzie wystawał.
No. Na Wiśle będę tylko siateczką jeździł, czy jakaś wpłynie.
<laughs> A tutaj jeszcze tak od znajomym chciałem pokazać, że banieczki oczywiście sprzedaliśmy. O. I jakieś filiżaneczki.
Szklaneczki, przepraszam. Niemieckie szklaneczki jakieś tu. Spójrzcie, jakie stare pudełko po daktylach. Tutaj jeszcze Titanic płynie na nim. Jest taka pozostałości koronki. No. Kurczę, ciemno, nic prawie nie widać, ale ogólnie bardzo ciekawa rzecz. No i proszę Państwa, udało się rozłożyć tutaj takie rzeczy. Nawet, nawet, nawet ładnie to wygląda. Wszystko świeży towar, nówka sztuka. Jest świątecznie. Jest choineczek, kilka bombek ręcznie malowanych. To jest wszystko piękna rzecz. Ale mamy i lustro. Łapkę w górę można dać. I muszle nawet. Trochę ele- o, elektroniki i techniki to mało u Sylwana. Jest bałwan, wieszak, hit. Nawet łańcuchy na, na opony są. Sól z Wieliczki.
Święta Kinga. W Wieliczce.
No. No.
Sama to to.
Sama to łupała. No i proszę Państwa, wyjąłem tutaj jeszcze z ostatniego pudła, a tu takie skarby. Aparat fotograficzny. O. I obiektywy jeszcze do tego.
I to tu już to.
A tutaj do przycinania zdjęć. Taka gilotynka. A tu jaka popielnica fajna, kobaltowa. Jakaś ramka jeszcze na, na zdjęcia. I coś takiego.
O, nie.
O, idzie nasz mistrz prosto z, z Monteverestu. Przyszedł. Jeszcze zmrożony lekko.
Kurde, gdzie ty tam byłeś? W szczelinie gdzieś odnaleźli cię, odkopali cię ze szczeliny.
No, no. Widzisz, ku...
Wisiałeś na kurczę linkach.
Na, na czekanie wisiał, no.
Na czekanie wisiał.
Na K dwa byłem.
<laughs> Na K dwa. Yy, mam na to pytanie, czy miałbyś może trochę bąbelków do poziomicy pożyczyć? <laughs>
I tak.
A, na pompę.
O.
<laughs> Dzięki, o, działa od razu, patrzcie. <laughs> O, tak to wygląda ten aparat po otworzeniu, a nie tam uchyliłem tylko rąbka tajemnicy. Piękne. No i się dowiedziałem jeszcze od pana, że to jest e, aparat z lat dwudziestych, trzydziestych. Coś pięknego.
Jak ktoś zbiera, no to wie pan.
Kojarzycie tą sowę? Znalazłem kiedyś na śmietniku taką, tylko rozbita. Zegar. Spójrzcie, jaki krokodyl fajny, sto osiemdziesiąt złotych. Ła, spójrzcie.
Bo- Bonifikatę dostał znajomy.
Piękna rzecz, to jest tak zwana sagala zakupiona. No super, a w jakiej cenie? Do, w dobrej cenie, no to pięknie.
Dwie dyszki. Bardzo dobre.
No to super. A ja znów wymieniłem barter.
Trzy dyszki tam był winien.
Trzy dyszki za, za taką maniurę.
No to dobra cena.
Shrek potwierdza, że dobra cena. <laughs> Tato mówi, że sprzedał właśnie ozdóbkę jakoś.
I dyszkę od razu dała pani.
A, ale, ale co to nie wiesz dokładnie co to
Nawet się nie targowała. Sama powiedziała, dyszkę będzie?
będzie.
Będzie.
A, no to pięknie. No pani tutaj stała klientka nasza, no. Super. No, coś miałem pokazać jeszcze. A, taki drzeworyt. Kurczę, no powiem wam, że fajna rzecz. Koło Shreka tutaj niech leży. No. Byłem zobaczyć trochę rzeczy.
Takie świeczki. No teraz ciekawostka. Musimy to zaprezentować. Takie świeczki były na choinkę. I te świeczki wkładało się do żabek tego typu. I to już jest elektryczne, nie?
No i świeczki, żywy ogień był.
I, I tu się wkładało, bo tu za szerokie jest, do tych żabek.
Mhm. Mhm.
I żywy ogień był na choince. I włosy anielskie na choinkach musiały być.
Też był.
No i pożar gotowy.
No tak, no.
O, tego typu.
Tato, tato, choinka się świeci. Nie mówi się świeci, tylko się pali.
Tak jest.
<laughs>
O. I mniejsze były też.
Tato, tato, firanki się palą.
Mniejsze świeczuszki były.
<laughs> Czy odwrotnie to było?
I o, takie coś było dawniej.
Spaliłem. No, zarąbiste. Zarąbiste. Znaczy to są akurat aktu- no, świeczki współczesne bardziej. A tutaj ręczny, ręczna krajalnica.
Ale to są choinki.
Tutaj było na szorcie pokazane. Mówisz, że takie rzeczy są kosztowne.
Teraz to jest...
A powiem ci, że były i nie zdążyłem wziąć kiedyś. Spójrzcie, jaki piękny wazon z wiewiórami. Coś pięknego. Proszę Państwa, Kondzio dostał swinga teraz jeszcze tutaj w prezencie.
No.
Co ty, zwariowałeś?
No zwariowałem.
No coś niesamowitego.
Wyczyszczę tylko, wkładka jest, igły nie ma, ale igłę mam, to igła to nie problem.
Koń... Kondziu, a ile kupiłeś, ile sprzedałeś rzeczy dzisiaj?
Zatarkę sprzedałem i sprzedałem e, trochę przeźroczy.
O, no to jedna rzecz, no. A, no to jest coś jednak, no.
I w sumie to by było na tyle z dzisiejszych, z dzisiejszego handlowania, ale to jeszcze nie jest koniec.
<laughs> To jest dopiero początek, proszę Państwa.
To jest, to jest początek właśnie.
O, tylko trzy.
Zapomniałem najważniejszej rzeczy, czyli tego wazonu.
Że tych porcelanek nikt nie kupił jeszcze. Leci, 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 leci. <laughs> Harry Potter takie grał. O! Dokonałem zakupu towaru, a właściwie wymiany. Taką lampę. No i potrzebuję teraz klosza takiego szerokiego do niej. Spójrzcie, jaki piękny puchar. Coś pięknego. No i super sprzedany rozdzielacz kabel znalazł nowe życie. Dziękujemy. No i Sylwan sprzedał stojak do choinki za piętnaście złotych i za dyszkę właśnie ten rozdzielacz.
To jest do cytryny.
To jest do, do cytrynki, tak. Spójrzcie, to jest papierośnico-zapalniczka. Coś pięknego. A tutaj czechosłowacka papierośnica. Jest liberec. Skoki narciarskie.
Kolekcjonerska.
I udaj, że masaż.
Co? Człowiek ćma.
A, ale widzę świat.
Człowiek ćma. Czy to jest przeciwmgielne, to są okulary?
To okropnie przeciwmgielne.
<laughs> A jak to się otwiera, to klapkę?
Te klapki,
Tu od, od góry chyba. Od góry. O jest, idzie, idzie do góry, no.
ale nie chcę urwać.
To nie rwi, dobra, to nie. Ale zarąbiste.
Zarąbił.
Czarne były, a żółtych nie widziałem jeszcze. W dolarach płacą. pięćset euro, to jest ile wypłat?
Ło!
Normalny.
No razy cztery ileś, z groszami.
Jak, jak fałszywe to.
No. Telefonik, proszę Państwa, sprzedaję spod lady. <laughs> Sylwan sprzeda właśnie portfelik euro. pięćset euro. Za dyszkę. Jak wyciągnąć bakterię z tego?
To, to trzeba manipulować.
Pyszna herbatka. Elegancja, tak to można żyć.
Tabelka sprzedana za piątaka. No, kręcisz, kręcisz.
Bo trzeba jeszcze wziąć, jednakowe są, tak?
Nie wiem, jeszcze ja nie, nie próbowałem jeszcze.
No nie.
Będę próbował.
Dobra.
Nie widzę.
Wiedziałem, że brakowało ci jakiejś stylówy. Takie okularki, tylko yy, zerówki, żeby były. No coś pięknego.
Tak, będziemy.
Ale czyściutki.
No coś pięknego. Jakie mamy jeszcze miejscowości?
Różne. Y, mamy Szwedy.
Szwedy, o ja!
O. Jakie są Szwedy?
Podkarpacie wszystko, nie?
Wszystko jest z okolicy Stalowej Woli.
Wow.
Harasiuki.
To ja mam kupca na to, już wiem, kto kupi to.
Właśnie ja kupiłem.
A to ty kupiłeś?
Tak. Piękności.
<laughs> Czekaj.
Czekaj. I tu mamy Gorzyce osiedle.
Gorzyce, osiedle.
O, takie piękne rzeczy.
Ja. To od pracowników do, do, do zakładu.
No, dokładnie.
Stary P K S jak chyba sprzedał.
Po piątce.
I jeszcze mamy Sandomierz na koniec.
Jest Sandomierz! Jest Rozwadów, łapiemy! O matko! Jest Rudnik.
Ale uciekł. Przez Rudnik leci. Nie, to jest jeszcze inna. Tu jest Sandomierz, a z drugiej strony mamy inną kierunkówkę.
Mhm.
Jeżowe, Szkoła, Stalowa Wola.
No coś pięknego.
I na koniec jeszcze taka nieznana miejscowość, ale w której ja się wychowałem i dlatego kupiłem.
Zaklików?
Ja jestem z Węglina koło Zaklikowa.
A, Węglin. W Zaklikowie łowiłem magnesem.
Dokładnie, na Sannie, koło stadionu.
Hmm, na Sannie.
Kurde, przecież ja tam zaczynałem szkołę podstawową w Zaklikowie.
Aha! No coś pięknego.
To są moje tereny. <laughs>
Wspaniałe rzeczy. Pokaż jeszcze pochwę do niego. Coś pięknego.
Piękny magnecik jest. Nie jest wyświechtany za bardzo.
Mhm.
Nie był ostrzony. No chyba Niemiec Mauser, nie?
Chyba tak. Ciekawe jaka cena.
Na pewno jest.
I proszę Państwa, taka piękna figurka sprzedana. I kufelek taki sprzedany za dyszkę. I bałwanek piękny leci w dobre ręce. Dobrze, odłożę go, oczywiście. Sprzedany. Za płytki.
Dziękuję.
I tutaj, proszę Państwa, dużo, dużo rzeczy poszło. Sprzedanych tych filiżaneczek takich brązowych.
Dzięki.
Już szukamy worka, już. Dostaliśmy z Sylwanem bigosik, cieplutki.
Jedz póki gorąco.
I jeszcze dostaliśmy takie piękne no, kartki świąteczne od pani. Bardzo dziękujemy pani Jolu. <laughs> Nałożyłem sobie do swojej miseczki. Patrzcie, jak to pięknie wygląda. Mmm, a jak pachnie. Tu jakiś świąteczny bałwanek taki był sprzedany, doniczka. Już ogólnie to już nawet nie pamiętam, jakie rzeczy jeszcze poszły. A, jakieś płyty C D. Jedna książka. Jedna książka. Ze wszystkich tych, co tu są.
No i sprzedałem właśnie poziomicę. Taka druga była metalowa, w oryginalnym P R L-owskim pudełeczku. I tutaj jedna choinka sprzedana, ta średnia i jakieś korale. Ura- uratowany miś znalazł drugi dom. Dom, bardzo się cieszę. I ten piękny wazonik sprzedany. Bardzo mnie to cieszy.
No mówię, na, na dzień dzisiejszy to tylko, tylko to mam, nie?
Jakiejś lampy górniczej też pan nie ma chyba.
Mm. Lud lampę jedynie.
<laughs>
A to weźmiemy chleb.
Sylwan nas sprzedawał bombków. O, proszę Państwa, tu pudełeczko dostaje drugie życie. Super, bardzo się cieszę. Proszę Państwa, tutaj
Nie.
Nie?
chyba Sylwana jelitówka dopadła.
Ale panie Sylwanie,
Proszę Państwa, lampa sprzedana. No i sprzedana mała choinka z gwiazdą za piąteczkę.
No. To to weźmiemy do samochodu, żeby nie zawilgło.
Tak jest, karteczki muszą być zachowane. I jeszcze doniczki za dyszkę sprzedałem dwie. Super, i dziesięć kaset zakupione. Życzę miłego słuchania.
Ja również.
<laughs> Dziękuję.
Dziękuję.
O jest, super. No i fajnie, banieczki znalazły nowy dom, dzięki bardzo.
Żeby samemu sobie nawet kawkę.
No pewnie.
Bo sprzedać to nie, bo każdy patrzy chyba.
I po targu, moi drodzy, sześćset osiemdziesiąt złotych. Ja bym tyle nie zarobił leżąc w domu.
No.
Sylwan myślał, że dwie stówki będzie.
Tak, bo ja tak przypuszczałem, że dzisiaj to nie będzie handlu, bo były wczoraj, co było?
Andrzejki.
Andrzejki były.
Umęczeni ludzie przychodzili.
Umęczeni straszliwie byli.
<laughs> A...
chyba cały dzień bardzo ciężko musieli pracować.
No, a ty,
No.
Znaczy...
Kądziuja, ile zapracowałeś?
A mi w kieszeni to została może zdycha, może dwie dychy, nawet nie liczyłem. Yy, ale, ale właśnie o to chodzi, żeby się spotkać z ludźmi, porozmawiać.
No ale prezentów dzisiaj nachapałeś.
Nie chodzi tylko o to, żeby się nazarabiać nie wiadomo ile.
No.
Dostałem bardzo fajne rzeczy, jestem bardzo zadowolony.
A, i myśmy dostali bigos.
No bigos oczywiście. A ja zakupiłem sobie jeszcze właśnie tą misę. Także fajne zakupy i wszystko eleganckie.
I jeszcze takie dostaliśmy od pani. O.
Kartki świąteczne pokazywałem wcześniej już, także są na filmie. No i dziękujemy bardzo. Wszystkiego dobrego, będziemy się pewnie widzieli na jakichś złomowiskach i innych wyprawach z Kądziem.
Teraz, nie, najbliższy film to Złomowisko.
No.
Złomowisko musi być, tak, koniecznie.
Wyzbywamy się złomu.
No, pojedziemy może badawczo najpierw z cienkim, a później będziemy ubijać stawkę na, na gruby złom tam.
Na podbijasz siedemdziesiąt groszy jest.
<laughs> Eee, to ja nie wiem, czy ja ruszę się za, za tyle pieniędzy tam na...
Ale gruby.
No to właśnie, no z grubym, ja nie wiem, czy opłaca się ruszyć w ogóle.
siedemdziesiąt groszy gruby.
Dobra, trzymajcie się, cześć!
Na razie.